I w tym samym miejscu nagle zaczynamy, nie wiem, czy nie ostatni odcinek. <laughs> Nie.
A ja...
Oczywiście to jest odcinek trzeci. W tym samym dokładnie miejscu, bo odcinki po prostu mają mieć swój metraż, czyli te 20 coś minut, czy mniej, czy więcej, ale nie lepiej, żeby nie miały jakoś za dużo, tam 30 czy coś, bo żyjemy w czasach, w jakich żyjemy. <laughs> Oczywiście wiadomo, o co chodzi. I po prostu nie chcę, żeby były jakieś mega długie. A jednocześnie szkoda, żeby... No nie wiem, może ten odcinek nagle jak zmieniliśmy, po prostu zaczęliśmy od nowa, będzie <laughs> spokojniejszy. Nie wiem, może teraz będzie nam wszystko szło w porządku. Jeszcze trochę mapki nam zostało, nie wiem, może jeszcze dwa odcinki albo coś. Ale to póki co średnio nam idzie. To czy szło ładnie? Do odcinka drugiego. No nie no, pilotażowy też był do dupy. <laughs> Ale oczywiście spadłem. Ale to tak, wracając jeszcze do tego. Patrząc na to, że to jest odcinek już zbliżający się powoli do końca. Oczywiście jest ze mną Krazek.
Dopiero zaczęte, a zbliżająca się seria do końca i będziemy zaraz zaczęli kolejną.
No. Oczywiście jest ze mną Krazek, ale to zapomniałem po prostu powiedzieć.
Witam, witam serdecznie. Ty, bo chyba znalazłem ten spawner, bo słyszysz tak pająki, zaraz ogłuchnę.
Tak, ja to zabiję. Zabijemy 3, 0, 4, jak tam było trzeba.
Tylko nie wiem, z której strony one są, wiesz? I tak jeszcze dalej może.
No, one nie są pod nami? Pod nami są, przecież tam jest...
Diament! Diament!
Tam jest cobblestone.
Ale diament, diament. Masz żelazny kilof?
<laughs> Nie, dopiero mi się zniszczył. Ale to mamy diamenty, to jak coś to po prostu rozkop na boki, zobaczymy, ile tam jest.
Bo jeden. Redstone jeszcze. Dwa diamenty, lapis.
Redstone też jest, o, lazuryt jest.
Nie wiem, czy tam cobblestone'a nie ma, bo ja tam nie zbudowałem tego cobblestone'a, wiesz?
Aha, okej.
Ej, fest tych diamentów tu jest, patrz.
No. Ej.
O, patrz, dalej idą, ty!
Wow. Ej, dobra, to jesteśmy odrobieni. Tylko trzeba żelazo znaleźć.
Dobra. No, miałeś rację, że zakończyć i zacząć nowy, no to patrz, co się dzieje.
No, dokładnie.
A ile masz tych diamentów w skrzynce? Ty, skrzynka! 24 szkła.
<laughs> Super.
Szkła, szkła. Ty, patrz, ile ich tu jest, tu jeszcze to idzie.
<laughs> No. Co to jest złoże węgla w kształcie diamentów?
Dobra, to dajcie teraz złożę żelaza.
No.
Ej, dobra, patrz to. Patrz tu.
No mówiłem, że to jest z kobla.
Czekaj, bo...
Dałem się.
Dobra, ja mam pomysł.
No.
Bo w sumie tak nie mam zbyt dużo do stracenia, nie?
Czekaj, ja tam wejdę może też.
Jezu, ile ich tam jest, chłopie! Dobra, nie, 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 czekaj, poczekaj, poczekaj.
Dajmy kill off.
Zróbmy tak. Masz tu enchant. Boże, ten.
Czy ja dopiero mam... Ej, dopiero dostałem ten osiągnięcie za... Aha. Za wasi crafting. Hiterzy?
Zabiłem jednego. Ty, tam jest więcej perów niż tych pająków! Ty, ale zabiłem jednego. To jest licznik naszych pająków jest jeden już.
Czekaj,
No i jak to zniszczysz? Jak to zniszczysz, to jest od razu pająki.
Weź tu! <laughs>
Drugi zabity! Trzeci zabity! Dobra, mamy trzy zabite.
Dobra.
Ja chyba umrę. Dobra, nie, masz coś do jedzenia? A ty zabawny z tą lawą, o.
Co?
Myślałem, że lawę chcesz na mnie wylać.
A nie, nie.
To ty mnie uderzyłeś?
Tak, przypadkowo.
A myślałem, że pająki przez ścianę.
Pa, zrobię te pająki w ciula.
Ale uważaj, bo tam są skrzynki, nie wylewaj może lawy.
A to przecież się nie spalą. Nie, ej, czekaj.
Skrzynki?
No? No.
Skrzynki się spalą.
Nie.
I kolejne diamenty, ty. Ej, dobra, ja zrobię tak, że weź tą lawę schowaj.
<laughs> Tam creeper w kącie kampi.
Weź tą lawę, serio?
No. No siedzi komandos, ty.
To chodź, weź tą lawę i spuścisz go, spuścimy, chodź, chodź. O, jara się, jara się.
No to nie ten dalej. Siedzi pieprzony starszy i patrzy, ty.
Ale w której stronie?
No to tam, gdzie patrzę teraz. Co ta lawa tak długo stoi?
Ja nie wiem gdzie.
Przecież ja ją... Czy ja lawę zduplikowałem?
Jest tu faktycznie. Chodź tu, rzucisz na niego.
Centralnie. Ja myślałem, że już podpłynie do góry, po prostu mnie zabije. <laughs> Tak.
Zabiłeś go? Dobra, zeskakuję. No kur...
Ej, lawa, lawa! <laughs>
Ej, lawa się zbugowała.
TNT mamy, TNT mamy.
Dobra, i było zniszczyć dwa mob spawnery. Jeden już mamy z głowy.
No. Weź sobie hełm.
Ej, dobra, bo tu jest żelazo.
Gdzie?
Tu.
A no, i to nawet trochę. Idź na górę i zrób kill off.
No, jest przekazane takie rzeczy, patrz.
<laughs> Czy masz wszystko przy sobie? No wpieprzę tutaj itemy. Gdzie może złego stać.
Daj to żelazo do pieca.
Ty masz.
Ale nie dałeś mi tego, co tam?
Nie. Ja nie zabrałem, powinieneś mieć wszystko.
No.
Czekaj, zrobię jeszcze ci crafting, czy mi się wydaje?
Tak. No ja mam prawie 300 taki desek.
<laughs> Super. Znowu budzika nie nastawiłem. Dobra, za 15 minut.
Ja już mam nazwę <laughs> na twój trzeci, na ten odcinek, co teraz robimy.
Ja mam nazwę tragedia.
A to tamten, a teraz robimy nowy, nie?
Odkupienie.
Nie, ten to jest misja pająk.
Nie, nie, odkupienie jest lepsze. I tutaj słyszę znowu szkielety.
Ja ci powiem ja ci powiem zaraz, ile diamentów z tego zbierałem. Ale mało nie będzie.
Nie wiem, diamentowy kilof robimy i tobie...
Obsydianu musimy zabrać, to jest ostatnia ta, nie?
Aha, no. Zadajemy to źródełko u góry.
7 tych jest, 7 diamentów.
To, że się kopie w dół centralnie, to jest mega głupie. Czekaj, zrobię tak.
Prawie bym tu wpadł, chłopie. Wiesz, ile brakowało od tragedii?
Prawie się wpieprzyłeś znowu w dżeżorko, tak? Nie wiem, my zginęliśmy więcej razy w tym głównie niż Creeper.
Nie, byłem... Myśmy ten, ja... <laughs> Honorel. Ja wychodziłem teraz z tamtego tunelu, co ty zrobiłeś, jakby na zewnątrz. I się trochę wziąłem, rozpędziłem i prawie wystrzeliłem poza mapę.
Mhm.
No prawie wystrzeliłem poza mapę, spadłem poza ten.
Nieźle.
Brakowało milimetra. Dobra.
Czekaj, sekunda.
Mówisz, że co robić? Że robić kill off, 8 diamentów. Kill off. I co jeszcze?
No kilo zrób sobie tą... Czekaj, ile jest diamentów? 8?
8. To ty jesteś tutaj?
Gdzie? Nie, mnie nie ma, nie ma mnie u góry.
Na górze? Tu w jakiejś wodzie
<laughs>
się kąpał creeper, nie?
Ale jestem w dupie. Dobra, nie, czekaj, mam.
Dobra, ja w skrzynce zostawię takie najważniejsze itemy, w razie co.
No tak, powinniśmy tak robić od początku.
Bo tutaj to różnie bywa. To zostawię też. Dobra, czekaj, ja pójdę pousuwam zadania.
Co ja zrobiłem?
Stwórz trzy tłoki, zbuduj jakikolwiek mechanizm z redstone, przekop się przez dolną część planety, znajdź jeden blok diamentów, znajdź blok diaksów, blok złota, znajdź... Ej, ale blok złota to znaczy, że blok blok, czy że blok, że rudę?
Tak. Blok, tak samo jak znaleźliśmy TNT. TNT też znaleźliśmy, już możesz zniszczyć.
Czekaj, zniszcz dwa mob spawnery, nie? Zabij dwa pająki jaskiniowe, to zabiłem trzy. Stwórz pięć książek, stwórz pięć jack o lantern, stwórz dwa obrazy, stwórz lub znajdź dwa TNT.
Jak coś nie pytajcie, dlaczego ja w ogóle...
Znalazłeś? Dwa?
Nie zna... Jeden. Fuck.
Dobra. Zniszcz dwa mob spawnery, to już to jedno już zniszczyliśmy.
Ja boję się, że z tymi blokami się będziemy pieprzyć.
Nie, wydaje mi się, że może jakoś to ogarniemy. Czekaj.
Bo żelazo znaleźliśmy na początku już.
Ty! Mamy inny problem.
Taki?
Widziałeś tu gdzieś na tej mapie krowy?
Tak.
Są, czyli są gdzieś na pewno.
Ale jedną tylko.
Bo mamy...
Silver.
O! Ej! Silverfish!
No.
Zabiłem go. Ale nie u ciebie, ja na zewnątrz miałem.
Tak? Ty.
Jezu, creeper. Pro, akysz, akysz.
Ja usłyszałem u siebie Silverfisha.
Ja zabiłem jednego już. Na górze.
Jeszcze dwa. To same wylezą na górę.
Nie, bo ja zniszczyłem jakiegoś kobla, wiesz? I to był ten silverfishowy kobel. Jezu, trzy creepery, kurwa, chłopie. No i właśnie jeden wybuch. Drugi zabity. A trzeci chyba spadnie poza mapę. Tak.
Idę do dźwięku.
I znowu silver. Drugi zabity. No dobra, tu mam ten. Trzeci zabity. Czwarty zabity. I piąty. Dobra.
Ej.
Zdanie jest.
Jestem chyba prawie przy samym dole, więc można powoli też to już oznaczyć.
Czekaj. Zabij 5 silverfishów. Gdzie to jest? Cóż, dobra.
Ty, biblioteka.
Masz?
No.
Biblioteczkę?
Aha! A!
<laughs> Dobra, mamy 5.
Czego nie widziałem. O shit! Widziałem teraz u ciebie. Zabij 5 chwil, już to już usuwam. Co za spawner jest?
Silver? Silverfishów.
Nie zniszczę go chyba stamtąd. Pomóc ci jakoś? Dobra, ty stwórz 5 książek też wywalam.
Nie, nie, spoko. Tak.
Dobra. Zniszcz 2 spawnery też, bo teraz zniszcz.
No niby stwórz, ale to wyjdzie na to samo przecież.
No tak, no bo to i tak stworzysz, nie? Bo to są te. Dobra, zniszcz 2 mob spawnery.
Już mamy dużo więcej niż 5. I Creeper oczywiście, ale to jest po prostu już klasyk.
Zniszcz 2 mob spawnery też niszczę, bo już zniszczyłeś, teraz drugi. Co tu jeszcze mamy?
Ciekawe, ile jest tych silverfishów tutaj, ty.
Stwórz. Ty miałeś tego, nie? Jak to się nazywa? Ty już jedno TNT znalazłeś, trzeba drugie stworzyć. Znajdź jeden obsydian, ale znajdź, nie stwórz. A, widzisz.
Jak to zaraz wybuchnie, to się wkurzę.
Przekopałeś się przez dolną część planety już, czy nie?
Chyba jeszcze kawałek, ale no już większość tak. I to jest...
Dobra,
Tutaj jest Jacek.
ja robię mechanizm z redstone'a.
Weź tam kółko zrób. Zapal znicza i będzie okej. <laughs> A tłoki zrób, ty, chyba będzie też. Bo mają być zwykłe tłoki.
Mamy tłoki w ogóle?
No właśnie zrób.
A jak się, czekaj, jak się robi tłoki? Z żelaza, tak?
No. Czekaj, jak ja teraz stąd wylezę, ty. A, tutaj, o, okej, dobra, super. Zaraz się tutaj zrobimy, pa. Pyk, pyk, pyk. Tak się bridge'owało przed czasami spoceńców na Bedwarsach. Czyli jak normalny człowiek, a nie jakby się zażywało przynajmniej, nie wiem, 4 dawki kokainy dziennie.
Ach. Ej, dobra, a gdzie była ta?
Chce mi się schody tyle robić? Chce mi się.
Gdzie była ta? Gdzie była?
Ja!
Widziałem. Się prawie.
<laughs>
Wiesz, jak może nie ryzykuj z tym jak z mieczem i z naszym ostatnim wiaderkiem.
Znaczy ja tylko po prostu się pomyliłem, no.
O, to tu jest. Dobra. Co jest?
Co?
Czemu ich tu tyle znowu jest?
Kogo?
Chciałem wrócić po nasze itemki w tym piecu.
I znowu silverfishe.
Nie. Szkieletów więcej niż narkotyków w podstawówce.
Dobra, wychodzę tędy. Ja p***ole!
<laughs> Słyszałem.
I miecz mi się skończył. Ja nie wiem, jak ja stąd wyjdę. Mam dwa serduszka. Dobra, kopię się po prostu do góry może. Dobra, grunt, że żyję. Idealnie mam dwa żelaza, więc dwa tłoki chyba będą. Akurat. Dwa żelaza, dwa redstone. Dwa, cztery. To ty jesteś tu na górze u mnie gdzieś?
No.
Jesteś, Jezu. Nie strasz.
No jest mechanizm.
Jest, to teraz robię tak tłoki, bo trzeba zrobić dwa tłoki. Aha, wszystko pozgarniałeś.
<laughs> Zrobiłem sobie ten. Skrzynka jest tutaj.
Redstone. O, i tu drzwi, tu można.
Gdzie jest melon?
Jaki mechanizm kopierowy.
Wow.
Bo ten się nie zasila, czemu, nie wiem czemu.
Wow. Ej. Wow. <laughs> Automatyczna.
Stwórz pięć.
Prawie.
Stwórz lub znajdź pozycję, stwórz dwa obrazy, stwórz Jackola, znajdź obsydian, znajdź stwórz powłoki. Dobra, trzeci zrobię. Zbuduj jakikolwiek mechanizm z redstone. Zrobione. Przekop się przez dolną część planety. Przekopałeś się koniec końców?
Co przekopałem?
Przez dolną część planety.
No.
Czyli przejęła się nawrot.
Tak. No bo ile tam 5 bloków jeszcze, co najwyżej. Ale już na dole byłem, więc chyba jest spoko.
Dobra. To teraz co? To teraz co? To teraz co? Teraz trzeba te wełny zrobić. Masz na tyle tej wełny?
Nie.
A masz owce jakąkolwiek?
Tak, tam gdzieś była chyba.
Dobra, czekaj, patrz.
No.
Ile potrzebujesz wełny?
Ty, stwórz dwa, stwórz lub znajdź dwa TNT, ale to nie mamy piasku, co nie?
Masz, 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 masz.
No, dwie to ja wiem, że są.
Ale jeszcze dwie. To gdzie są jeszcze dwie tamte?
One są chyba na dole.
Gdzie na dole?
Czy wziąłeś na te skrzynki po prostu?
Nie, ja wziąłem nicie i ja przerobiłem nici na ten.
Aha.
Czekaj, masz, to masz trzecia. Jeszcze na jedną mi starczyło nici. Teraz czekaj, zrobimy...
Czekaj, to ja, tam na dole pewnie są, tam na dole pewnie jest reszta.
Gdzie na dole?
Ja pieprzę. <laughs> No kopyta połamane. No tam w skrzyni na dole, co tam reszta została.
Dobra. Barwnik zielony daję ci do skrzynki.
Muszą być trzy.
Niebieski. Czerwony, niebieski i biały, nie?
Tak, czerwone te kwiatki. Weź tam jeszcze jeden, zrób z mączki kostnej.
Ale po trzy z każdej?
Tak, tak, trzy z każdej.
Czy po prostu... A. Dobra, dobra, dobra. A to zrobimy najpierw taką, najpierw taką, później taką, później taką z tych samych, nie?
No. <laughs> Niestety nie. Czy da się? Ej, ty. Da się zmieniać kolor wełny? Bo jak już pokolorujesz, to chyba nie.
Bo tak. Jak nie, to jesteśmy z nimi, że zabiliśmy ten spawner z tymi pająkami.
No. <laughs> To prawda.
O Boże. Dobra, to ja idę robić farmę grzybów.
No, to wiesz jak.
No.
To ma być malutkie, po prostu zrób kopułę z kamienia, tyle.
Z kamienia to nie trzeba z dirtu?
Dirt na dole, ale możesz po prostu, żeby był cień.
A mogę, tak?
No, dobra, jesteśmy ten, na dole już.
Myślałem, że wszystko. W sensie?
No, przekopałem się.
Hop, hop, hop. Ja nie wiem.
Gdzie była ta dziura, co my się tak kopaliśmy, co diamenty znaleźliśmy?
A,
A to wyżej było.
nie, to jest troszeczkę chyba nad tym, co jest lawa.
Aha.
Tak mi się wydaje. Czyli nie w to samo wejście, jakby co jest to źródło z lawą, tylko schodkami wyżej, nie?
Widzę.
Myślałem, że już mi wybuchnie na mordzie ten wcześniej.
Jezu, co?
<laughs> Nic. Znowu bieg, ale mam wszystko.
Ale, aha, dobra, to git. O, już się przestraszyłem. Ja!
<laughs> Wow, taka modernizacja domku. Grzyby? No a jak? <laughs> No i załatwione. Plantacja grzybów zrobiona.
Ja proponuję, wiesz co? Ty, pali się Enderman!
No. Rzadki widok, co nie? Teraz takie coś by nie przeszło.
Bez kitu. Dobra, ja mam propozycję małą. Taką, żeby ja sobie zostawiam wszystkie itemki tutaj. Robię sobie kamienny miecz. I walę szukać pająków, żeby ten. Ja się czuję, nie wiem, jakbym przekroczył wschodnią granicę Polski, za chwilę wybuchy.
<laughs> Dobra, czekaj. Wełna.
Chyba tego nie słyszałeś, no może i dobrze.
Słyszałem, kurwa. No.
Hello YouTube Administration.
Nie, spoko, spoko. Chyba nie, co to kurwa? Taki o, czarny humor i tyle. To było mniej groźne od tego, co ostatnio. <laughs>
No co za skurczysynki.
Też chuj, ale... Dobra, czekaj, ty, no nie mogę. Mogę przemalować przykładowo ten? Wełnę szarą na białą? Nie mogę. Kurwa.
Buchaj. Dobrze.
Jeszcze jednej wełny potrzebujemy. Czy jednej, no wiele wełn.
To jednej czy wiele?
Wiele.
No skurczysyn.
Jak na złość respią się same pająki i szkielety zamiast... Znaczy właśnie same creepery i szkielety zamiast pająków.
No standard.
Jak to działa już w tym Minecrafcie?
Co?
O, czekaj, aż sobie sprawdzę, zaraz zobaczysz. Jak działa, to zobaczysz. Bo jeszcze chyba nie działa.
A co to było?
No, nie działa. Nie, bo chciałem Endermana do łódki wsadzić, ale... I co tak wybucha cały czas?
Creepery. No co może wybuchać?
U ciebie?
No.
Jest pająk!
Co? O.
Pająk jest. Ale nie dał mi żadnej tej nici, nie?
<laughs> 1 na milion creeperów.
Ty, a wiesz, co jest najlepsze? Mam pół serduszka.
<laughs>
Dobra, to idę na bój z Albo patrz, kaktus mnie pokona. <laughs> Tylko uważaj na ten, nie? Na tablicę. Żeby tablica przybyła.
No.
Bo stąd poobserwuję, gdzie są jakieś pajączki. Tu nie ma, tu nie ma. Tam chyba jest. Ty, no dużo, dużo, za dużo jest tych creeperów.
Endermany nas rozkradają.
Jeszcze gdybyśmy mieli piasek, nie? To te creepery by się jakoś przydały.
No. Wtedy wystarczyłoby zrobić tylko jedną tom i tyle. Skąd jest? Tępy. Dobra, czekaj, narobię chleba. Po coś ta farma jest. Dobra, ten odcinek będzie długi. Nie, to naprawdę długi, bo zapomniałem.
O.
Ale tym wybuchem w oddali zakończymy.
Dobra, dobra.
Dzięki za dzisiaj. Siema.